W świecie, w którym jesteśmy łowcą potworów, musimy być przyzwyczajeni do tego, że niebezpieczeństwo może czyhać na każdym kroku. Że musimy bardzo uważnie patrzeć pod nogi, rozglądać się dookoła i mieć oczy dookoła głowy. I to dosłownie, nie tylko zerkając przed siebie, w boki i pod nogi, ale też zerkając do góry, bo niebezpieczeństwo może przyjść z powietrza. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj kolejna recenzja dotycząca gry, o której już wielokrotnie opowiadałem Wam na swoim kanale, gry, do której regularnie wracałem i o której zamierzam jeszcze opowiadać, prezentując kolejne rozszerzenia. Dzisiaj bowiem właśnie recenzja rozszerzenia. Będzie to film traktujący o Feather, rozszerzeniu do gry Primal The Awakening. Feather to rozszerzenie wydane podobnie jak Primal The Awakening, podstawowa gra w 2024 roku i poprzedzona wcześniejszą kampanią na Kickstarterze. Gra na Board Game Geek występuje pod nazwą Curse of the Sapphire, ale finalnie została wydana właśnie pod nazwą Feather. Autorami tego rozszerzenia, podobnie jak gry podstawowej, są Tommaso Mondadori oraz Alberto Parisi. Gra przeznaczona jest dla 1 do 4 graczy w wieku 14 lat lub więcej, z czasem rozgrywki wahającym się od 60 do 90 minut. Za wydaniem tego rozszerzenia, podobnie jak i podstawowej wersji gry, stoi Reggie Games. Rozszerzenie Feather wprowadza do świata Primal The Awakening nowe potwory. Przenosi nas do nowego biomu, a mianowicie dżungli, i wprowadza dwa wielkie monstra, Pazisa i Nagarjasa. Obydwa potwory pokazywałem Wam w ramach unboxingu tego rozszerzenia, a dzisiaj recenzja opisująca to, co znajdziemy dokładnie w rozszerzeniu, prezentująca komponenty raz jeszcze, ale z opisem tego, do czego służą, a na końcu podsumowanie, a więc finalny werdykt, czy warto w ogóle po to rozszerzenie sięgnąć. Primal The Awakening to gra typu boss battler, w której wcielamy się w rolę myśliwych, wyruszających w poszukiwaniu potwora i dążących do jego pokonania. W trakcie rozgrywki korzystać będziemy z naszej własnej talii kart, z naszego własnego sprzętu w postaci broni, różnego rodzaju zbroi, hełmów, dążąc do tego, żeby na polu bitwy, na którym toczyć będziemy walkę, okiełznać potwora i zadać mu ostateczny cios.
Primal: The Awakening to gra, w którą zagrywałem się na początku 2025 roku, do której później również wracałem raz po raz, tak bardzo mnie wciągnęła. Pokazywałem Wam już relację z rozgrywki, recenzję gry podstawowej, recenzję rozszerzenia Ice, a teraz rozszerzenie Feather. W związku z tym, nie przedłużając już, zapraszam do obejrzenia, jak wyglądają komponenty składające się na ten dodatek, a później, jak obiecałem, opis tego, czy warto po to rozszerzenie sięgnąć. Zapraszam. Poniżej elementy składowe rozszerzenia Feather do Primal: The Awakening. Wzorem innych rozszerzeń, to konkretne również zamknięte jest w pudełku dosyć sporych rozmiarów. Pudło, a w zasadzie rozmiar tego pudełka jest warunkowany przede wszystkim jednym rodzajem komponentu, figurkami. Ale nie tylko, bo fakt, że mamy do czynienia z dosyć długim pudełkiem, jest też spowodowany tym, że w pudle znajdziemy planszetki potworów, które są tego samego rozmiaru co w wersji podstawowej gry. W związku z tym głębokość pudła przede wszystkim jest uwarunkowana figurkami, natomiast długość oraz szerokość dostosowana jest do rozmiarów planszetek potworów. Skoro o potworach mowa, co wprowadza dokładnie rozszerzenie Feather? W rozszerzeniu znajdziemy przede wszystkim dwa nowe potwory. No i to jest motyw przewodni tego rozszerzenia, a więc potwory występujące w zupełnie innym biomie, potwory występujące gdzieś w górskich terytoriach okupowanych przez monstra, które będą naszymi adwersarzami, jeśli sięgniemy po to rozszerzenie. Obydwa potwory są przynależne do zupełnie nowej kategorii potworów, a mianowicie do potworów pierzastych. W związku z tym, jak łatwo się domyślać, każdy z nich będzie dosyć podobny do ptaka, w szczególności Pazis, a więc skrzydlate monstrum, choć Nagardzias również wygląda momentami jak potężny ptak, no w zasadzie jak potężne zwierzę posiadające pióra, bo motywem przewodnim, jak wcześniej wspomniałem, są zwierzęta z piórami. W związku z tym, że są to dwa potwory pierzaste, to w grze pojawia się także nowa kuźnia, a więc kuźnia piór, która to będzie mogła być wykorzystywana w momencie, gdy uda nam się pozyskać element, jakim są pióra, ażeby dokupywać czy też wykuwać przedmioty, zarówno broń, jak i ekwipunek z tej konkretnej kuźni. Zobaczmy w związku z tym, jak te potwory wyglądają. Po pierwsze mamy w związku z tym Nagardziasa. No i to jest piękny, bardzo przerażający jednocześnie potwór. Jak widzicie, mój egzemplarz został pomalowany i prezentuje się arcy ładnie. No, ja jestem zakochany w malowaniu, które zostało wykonane Jeśli chodzi o mój egzemplarz Primala. No i Nagarjas jest jedną z najpiękniejszych figurek, zresztą bardzo wdzięcznym elementem do malowania. Ale pomijając sam aspekt wizualny, Nagarjas to niebezpieczne monstrum, w przypadku którego nie dostajemy wprawdzie nowych mechanik poza jednym nowym keywordem, ale jest to potwór, który będzie nam się mocno dawał we znaki. Jest to potwór, który może na przykład wymuszać na nas konieczność przyspieszania upływu czasu, a więc może być tak, że na niektórych kartach znajdą się zasady mówiące o tym, że jeżeli coś się dzieje, to musimy na przykład jedną rundę w ogóle stracić. No i to jest niesamowite utrudnienie, bo czasami jest tego typu problem, że bitwy toczą się w zasadzie do ostatniej chwili. Players in the front and rear sector suffer damage unless you advance the round marker by one. No więc tutaj będzie konieczność zdecydowania, czy bierzemy te obrażenia, czy może jednak przesuwamy znacznik rundy. A jedna runda to w skali gry bardzo dużo. Nagarjas jest dosyć mocnym potworem, jednocześnie potworem bardzo dynamicznym. W jego przypadku często zmieniać się będą także karty zagrożenia, co będzie powodować sporą nieprzewidywalność tego, co za chwilę to monstrum zrobi. Drugim potworem jest Pazis. No i to jest chyba najładniejsze monstrum, jeśli miałbym w ogóle dokonywać tego typu rankingu i szukać potwora, który najbardziej mi się wizualnie podoba. Pazis jest moim zdaniem tym najładniejszym. Subiektywna moja opinia. No i malowanie, które zostało wykonane, jest kapitalne. Też bardzo mi się podoba. W ogóle obydwa potwory z tego rozszerzenia są niesamowicie wdzięcznym materiałem. Dużo kolorów, dużo barw, w związku z tym jeśli ktoś z Was lubi malować figurki, to to konkretne rozszerzenie powinno być chyba jednym z tych, które najbardziej Was będą interesować. Pazis jest potworem, w przypadku którego mamy do czynienia z jednym nowym mechanizmem, a mianowicie z paraliżującymi, z paraliżem, kartami paraliżu. Karty paraliżu działać będą w taki sposób, że w momencie, gdy któryś z efektów Pazisa spowoduje, że musimy taką kartę odebrać, taka karta trafia na wierzch naszej talii i kiedy ją dobieramy, to nie możemy się ruszać. No a skoro nie możemy się ruszać, to znaczy, że dostaniemy pewnie znacznik zagrożenia, a to z kolei oznacza, że dziać się będą kolejne złe rzeczy. Więc obydwa potwory moim zdaniem interesujące, działające troszkę inaczej od pozostałych, bardzo, bardzo fajnie się wkomponowują w cały świat Primala. Dostajemy jeden nowy znacznik terenu, jeden rodzaj terenu. Mamy specjalny teren stanowiący krzyżówkę brush i jeszcze innego rodzaju terenu. To jest brush specjalny, czy specjalne krzewy, za którymi możemy się ukryć. Na początku naszej fazy ruchu, na początku naszego ruchu możemy zadeklarować, że kryjemy się za Za tego typu elementem terenu i co ciekawe, na tym etapie wskazujemy innego gracza, po którego kolejce ponownie my staniemy się aktywnym graczem i zaczniemy grać naszą kolejkę. Czyli w sytuacjach, w których chcemy na przykład przeczekać na to, co zrobi potwór, albo poczekać, aż inni gracze wykonają swoje akcje, to możemy ukryć się w takim miejscu. Bardzo fajny dodatkowy patent. No i mamy oprócz tego jeszcze szereg różnego rodzaju przedmiotów. Mamy oczywiście arkusze kuźni, mamy nowe bronie. No i teraz porównując to, jak wyglądają bronie poszczególnych postaci, to mamy na przykład Earthseekera, który to będzie pozwalał nam dobierać karty, jeśli mamy keyword Impetus na kartach w ręce. No ale zwracam uwagę na trzeci poziom Earthshakera. Jeśli zagramy w naszej sekwencji kolor wszystkie cztery rodzaje kart i to w tej kolejności, to zadajemy 20 obrażeń, więc mega, mega mocne, aczkolwiek też bardzo sytuacyjne, nie zawsze uda nam się tego typu kombinacje wykrzesać, ale już kiedy zrobimy, super satysfakcjonujące, bardzo fajne. Jeśli chodzi o Mirę, to Mira dostanie nowe łuki. Po pierwsze, Earth One pierwszego poziomu pozwala dobierać kartę w przypadku dwóch niebieskich kart w sekwencji. Drugi poziom działa podobnie, o ile jeszcze, jeżeli jeszcze dobierzemy kartę ze stealthem, i karta, którą dobieramy, dostaje stealtha do końca tej tury. No i trzeci poziom, dodatkowo stamina cost tej karty, którą dobieramy, jest zredukowany o 1, więc całkiem fajne, aczkolwiek może nie jakieś rzucające na kolana. Windblade, kiedy zagrywamy kartę ze slashem, zadajemy 1, 2 albo 3 obrażenia. No i Shard, a więc nasza tarcza i miecz. When the monster turns to your sector, draw one. Dobieranie kart, dobieranie kart. No i oprócz tego też you may immediately move without paying any stamina. To jest całkiem spoko, aczkolwiek z tych wszystkich broni wydaje mi się, że najbardziej atrakcyjny będzie Earthshaker z trzeciego poziomu. Może nie jest jakiś mega mocny w tym sensie, że nie zawsze, czy też nie często uda nam się wykrzesać tego kombinację, ale satysfakcja, gdy to już się zadzieje, będzie kolosalna. Dodatkowych przedmiotów, które dostajemy, oczywiście dostajemy zarówno zbroje, hełmy, dostajemy też specjalne gadżety. Jeden jest szczególnie istotny i mega, mega użyteczny i to jest Feathered Coat, bo Feathered Coat działa w ten sposób, że jeżeli się przemieszczamy i nie jesteśmy graczem aggro, to wystarczy, że ujawnimy zieloną kartę z ręki, żeby nie płacić za ruch. No i to jest mega użyteczne, zwłaszcza że na kolejnym poziomie możemy po prostu ujawniać taką kartę, nawet jeśli jesteśmy aggro, a na trzecim poziomie jeszcze dodatkowo dostajemy jedną kolejną zdolkę, więc mega mocna, bardzo użyteczna. Karta to jest bardzo cenny zasób, więc brak konieczności płacenia za ruch to jest coś, co może się niezwykle przydać. Feathered Coat w związku z tym jest jednym z moich ulubionych przedmiotów, od kiedy w ogóle go odkryłem, sięgając po rozszerzenie Feather.
Dostajemy trochę specjalnych przedmiotów, ale o nich nie będę opowiadał, bo to niech będzie niespodzianka dla wszystkich tych, którzy sięgną po tę grę. No i dostajemy oczywiście dwa dokumenty. Dostajemy opis zasad i dostajemy też księgę kampanii, bo rozszerzenie, wzorem tego, co mamy na przykład w dodatku Ice, może być wykorzystywane zarówno jako rozszerzenie do grania pojedynczych scenariuszy, są one opisane wtedy w dokumentach w tym rozszerzeniu, jak i również możemy włączyć to rozszerzenie do kampanii podstawowej i w miejscach, gdzie znajdują się pewne rozwidlenia, jeśli korzystamy z rozszerzenia Feather, to będzie też możliwość zagrania scenariuszy w ramach kampanii Primala. Więc to podobnie jak to rozszerzenie bardzo podobnie w tym sensie funkcjonuje jak rozszerzenie Ice, o którym jakiś czas temu Wam opowiadałem. Tak wyglądają komponenty, z których będziemy korzystać, grając w Primal The Awakening z rozszerzeniem Feather. Zapraszam teraz do ostatniego segmentu filmu. Czas już na opowieść na temat tego, jak mi się z tym rozszerzeniem grało i czy uważam, czy warto po nie sięgnąć. Primal The Awakening to gra, która absolutnie mnie wciągnęła. To gra, w przypadku której kiedy ją poznałem i kiedy zacząłem w nią grać, to nie mogłem się od niej po prostu oderwać. Fakt, że w samej podstawce dostajemy całą masę różnych potworów, wcale nie zniechęcił mnie do tego, żeby nie sięgnąć też po rozszerzenia. I w tych rozszerzeniach znajdziemy kolejne monstra, które możemy rzucić wyzwanie. Jednym z tych, które najbardziej mnie intrygowały, w które najbardziej chciałem zagrać, było właśnie rozszerzenie Feather. A to za sprawą tego, że w tym rozszerzeniu znajdował się potwór, który najbardziej podoba mi się ze wszystkich. I to jest Pazis. Przepiękny ptak, oczywiście śmiertelnie groźny, który w momencie, gdy został pomalowany przez Kafar Art, wygląda jeszcze groźniej i jeszcze piękniej. Czasami to, co piękne, przyciąga i czasami zapominamy o tym, że jest śmiertelnie groźne. I nie inaczej jest w przypadku Pazisa i Nagarjasa. W związku z tym, szukając mocnych stron tego konkretnego rozszerzenia, jako pierwszy wskazałbym oczywiście jakość elementów. Komponenty, które dostajemy w pudełku z rozszerzeniem Feather, trzymają bardzo wysoki standard tego, co mamy również w wersji podstawowej Primal The Awakening. Dotyczy to każdego aspektu tego rozszerzenia. Po pierwsze figurek, które wyglądają kapitalnie i to są chyba dwie z moich ulubionych figurek w ogóle w całym świecie Primal The Awakening. Przepiękne, szczegółowe, bardzo jednocześnie dynamiczne, a pomalowane wyglądają po prostu jak cud. To są dwie z najpiękniejszych figurek, które posiadam i jestem olbrzymim fanem tego, jak Primal The Awakening, jak Reggie Games zdołał Primal The Awakening doszlifować i w jaki sposób każdy z potworów wygląda inaczej od pozostałych. Jednocześnie malowanie wykonane przez Kafar Art też robi robotę. Kiedy rozkładamy grę z wykorzystaniem komponentów, które składają się na to rozszerzenie, to czasami aż po prostu chce się przestać przez chwilę grać i skoncentrować się wyłącznie na tym, jak ta gra wygląda i ją podziwiać. W związku z tym komponenty wyglądają kapitalnie. Jak wcześniej wspomniałem, nie dotyczy to wyłącznie figurek, to samo sprowadza się także do kart, które dostajemy, do planszetek. Wszystko jest na bardzo wysokim poziomie.
Drugim elementem, który trzeba pochwalić, jest to, że oczywiście, <clears throat> że w ślad za tym, jak te figurki wyglądają, powinno też iść to, jak te figurki funkcjonują, czy też jak w zasadzie działają potwory, które dostajemy w rozszerzeniu. Skoro rozszerzenie faktycznie koncentruje się na nowym biomie, skoro rozszerzenie koncentruje się na nowym typie potworów, to powinny być one inne od tych, jakie znaliśmy z gry podstawowej albo z innych rozszerzeń. I na szczęście tak właśnie jest. Zarówno Pazis, jak i Nagarjas wyglądają zupełnie inaczej mechanicznie od pozostałych potworów, z którymi możemy walczyć w trakcie rozgrywek Primal The Awakening. Rozszerzenie wprowadza nowe keywordy, nowe mechanizmy, wprowadza także nowy rodzaj terenu w postaci specjalnych krzewów, za którymi możemy się ukrywać. W związku z tym dostajemy po raz kolejny dawkę rzeczy, dawkę komponentów, które podnoszą jeszcze bardziej tak olbrzymią regrywalność gry podstawowej. Pod tym względem, w związku z tym, rozszerzenie Feather wprowadza dodatkowo jeszcze sporo różnorodności i umożliwia nam granie przeciwko monstrom, które będą reagować i które będą korzystać z palety innych umiejętności niż te, które znaliśmy dotychczas. Elementem wyróżniającym te postacie są karty paraliżu, które możemy dostawać w trakcie trwania rozgrywki i które będą nam się mocno dawać we znaki. Jak łatwo się domyśleć, brak mobilności, brak możliwości przemieszczania się w trakcie rozgrywki będzie nas mocno bił po głowie. Z jednej strony brak ruchu to automatyczny znacznik zagrożenia, z drugiej umiejscowienie czy też stanie statycznie w jednym miejscu to narażanie się na uderzenia ze strony potwora, jeśli akurat ten stoi tak, że jest w stanie nam zagrozić. W związku z tym paraliż jest bardzo przykrym, bardzo przykrym mechanizmem, który będzie nam mocno utrudniać rozgrywkę. To, co na pewno jest mocną stroną, to jest także nowy sprzęt. W ślad za nowymi potworami doszła także zupełnie nowa kuźnia, a skoro nowa kuźnia, to zarówno nowe bronie, jak i również nowe wyposażenie. W związku z tym wszyscy ci, którzy lubią w grach element craftingu, którzy lubią testować różnego rodzaju buildy, zmieniając sprzęt, podmieniając go między scenariuszami w ramach kampanii, będą mieli dzięki rozszerzeniu Feather jeszcze większy wybór, jeszcze więcej możliwości i po raz kolejny jeszcze więcej synergii, których możemy poszukiwać, grając w tę grę z wykorzystaniem różnego rodzaju komponentów. Ostatnia rzecz, którą warto też pochwalić, kiedy mowa o tym konkretnym rozszerzeniu, jest taka, że jest to rozszerzenie, które może być wykorzystane zarówno jako element do rozgrywek pojedynczych scenariuszy, jak i również jako element, który będzie włączony jako immanentna cecha, jako część kampanii, którą możemy rozegrać standardowo. I to jest też mocna strona tego rozszerzenia, bo Primal The Awakening jest produktem, który od początku został pomyślany jako produkt Podzielony wprawdzie na wersję podstawową i 5 rozszerzeń, ale pośród tych 5 rozszerzeń w zasadzie 4 z nich stanowią elementy kampanii, czyli już grając podstawkę możemy sięgnąć po te rozszerzenia, ażeby móc zaznać jeszcze większej różnorodności i odwiedzić nieco inne miejsca w świecie, po którym się poruszamy. I Feather należy do tej grupy dodatków, to znaczy, że grając kampanię, momentami staniemy przed wyborem odwiedzenia danego miejsca. I w ramach tych wyborów pojawi się też bioma, która jest przypisana do Feather, a więc możemy, grając w kampanię, również walczyć przeciwko Pazisowi i Nagarchiasowi. Nie musimy grać wyłącznie pojedynczych scenariuszy, nie musimy też korzystać z jakichś komponentów zastępczych, uzupełniających po to, żeby włączyć te dwa potwory do gry kampanijnej. I to też jest fajnie pomyślane, bo dzięki temu możemy grać na obydwa tryby, korzystając z tego rozszerzenia, co ma o tyle duży sens, że w końcu w rozszerzeniu dostajemy też dodatkowy sprzęt i dodatkowe bronie. W związku z tym jest to w zupełności kompatybilne z grą podstawową. Ale oczywiście swój urok mają także pojedyncze scenariusze, kiedy chcemy po prostu wyprawić się na pojedynczą wyprawę i dać w kość Pazisowi albo Nagarjasowi. Co w związku z tym stanowi słabsze strony tego rozszerzenia, jeśli w ogóle jakiekolwiek są. No, są w zasadzie dwa elementy, o których warto powiedzieć. Pierwsza rzecz, która od początku mocno mnie bolała w Primal The Awakening, jest taka, że to jest gra, w przypadku której warstwa mechaniczna i wizualna są kapitalne, a warstwa narracyjna mocno kuleje. I niestety, ale rozszerzenie Feather do Primal The Awakening w żaden sposób tego nie naprawia. To w dalszym ciągu jest bardzo, bardzo prosta historia, która w żaden sposób nas nie wciągnie. I nawet jeśli włączymy elementy z tego konkretnego rozszerzenia do rozgrywki kampanijnej, to niestety, ale historie pisane w książeczce kampanijnej pod Feather są na to samo kopyto, co z podstawki. Nie poczujemy, że przeżywamy jakąś przygodę. Nie poczujemy, że jesteśmy prowadzeni przez jakąś spójną historię i odkrywamy tajemnicę świata, po którym się poruszamy. Nie. To jest po prostu gra, w której siepiemy radośnie potwory i nie przywiązujemy raczej większej uwagi do całej otoczki, która jest obudowywana wokół tych starć, ale która w praktyce nie ma tego czegoś, co powodowałoby, żebyśmy z wypiekami na twarzy ją czytali i czekali, co się zadzieje później. Niestety w tym rozszerzeniu jest to dokładnie to samo, mamy dokładnie to samo, co w wersji podstawowej. I druga kwestia, która jest troszkę powiązana z tym aspektem, jest taka, że o ile bardzo chwaliłem to, że możemy to rozszerzenie wykorzystać zarówno do grania pojedynczych scenariuszy, jak i również do grania kampanii, to brakuje mi elementu mini kampanii. Brakuje mi, podobnie jak brakowało w rozszerzeniu Ice, możliwości zagrania mini kampanii z wykorzystaniem wyłącznie potworów z tego rozszerzenia, czyli zasymulowania sytuacji, w której nasi myśliwi wybierają się na polowanie do tej konkretnej biomy i tu walczą z Pazisem i Nagarjasem w cyklu scenariuszy. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby stworzyć tego typu mini kampanię złożoną na przykład z 3-5 łączących się wspólną historią scenariuszy, gdzie być może udałoby się także opisać to w sposób, który byłby bardziej atrakcyjny. Jednocześnie być może też sprawić, że ze scenariusza na scenariusz odblokowywalibyśmy jakieś dodatkowe komponenty, dostawalibyśmy jakieś dodatkowe nagrody, odkrywalibyśmy jakieś tajemnice tego świata. W związku z tym troszkę moim zdaniem zmarnowano potencjał, bo to, co zaserwowano graczom, było pójściem na skróty, było po prostu zaserwowaniem dwóch kolejnych potworów, owszem, fajnych, przepięknych, działających inaczej, ale czy to w jakiś sposób bardzo mocno zachęciło nas do sięgnięcia po to rozszerzenie? Nie. Więc koniec końców, jeżeli miałbym teraz ocenić, czy Feather jest rozszerzeniem niezbędnym do tego, żeby grać Primal The Awakening, to werdykt brzmi absolutnie nie. Możemy śmiało grać Primal The Awakening, nie korzystając z rozszerzenia Feather. Ale oczywiście, jeżeli zależy nam na tym, żeby mieć w swojej kolekcji jedne z najpiękniejszych figurek z całego uniwersum Primala, to Feather jest rozszerzeniem, po które chcemy sięgnąć i chcemy je mieć. Bo Pazis, bo Nagarjas są jednymi z najładniejszych figurek, które w ogóle w całym uniwersum zostały stworzone przez Reggie Games. Są jednocześnie ciekawymi potworami, w związku z tym na pewno nie będzie tak, że inwestując w to rozszerzenie będziecie żałować tej decyzji albo uznacie, że nie było warto przeciwko tym przeciwnikom w ogóle grać. Na szczęście tak nie jest. Natomiast uczciwie odpowiadając, czy to rozszerzenie jest niezbędne do tego, żeby grać Primal The Awakening, mówię nie, bo nie ma tu tego czegoś dodatkowego, co powodowałoby, że gra dostaje jeszcze dodatkowego kopa. Dodatkowa kuźnia, ok, dodatkowy sprzęt też, ale nie na tyle must have, żeby koniecznie w to rozszerzenie inwestować. W związku z tym każdy powinien samodzielnie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy Feather jest czymś, co dodatkowo chce jeszcze poza podstawką do swojej kolekcji pozyskać. To była recenzja rozszerzenia Feather, jednego z pudełkowych rozszerzeń do gry Primal The Awakening wydawnictwa Reggie Games. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszając jednocześnie do innych materiałów na Wojennik TV. Zapraszam Was również na swój Facebook, na Instagram oraz na Twittera. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.